Kolejne arcydzieło architektury do dodania do kraju, który już ma więcej niż wystarczającą ilość cudów budowlanych.
Wznosząc się na wysokość ponad pięciuset metrów nad wąwozem w południowo-zachodnich Chinach, most ten, określany przez chińskie media państwowe jako najwyższy na świecie.
Czy wiesz, że Chiny zdobyły przydomek maniak infrastruktury? To nie jest obelga, jest to świadectwo oszałamiającego tempa ich rozwoju.
Zmniejszy to czas podróży samochodowych z około pięciu godzin do mniej niż dwóch.
Dziś przyjrzymy się niektórym z najbardziej niesamowitych osiągnięć budowlanych Chin, szczególnie ich mostom, które wprawiły amerykańskich inżynierów w zdumienie. Od ogromnych mostów wiszących po struktury łamiące rekordy świata, Chiny na nowo kształtują krajobraz inżynierii mostowej. Zobaczmy, jak to robią i dlaczego te projekty są tak przełomowe. Most Hongkong-Zhuhai-Makau. Zacznijmy od jednego z najsłynniejszych mostów na świecie. Mostu Hongkong-Zhuhai-Makau. Ten imponujący most łączy Hongkong, Zhuhai i Makau, przebijając wody Lingdingyang. Ma długość pięćdziesiąt pięć kilometrów, co daje mu tytuł najdłuższego na świecie mostu przez morze. Ale to nie tylko most, jest to połączenie mostu, wyspy i tunelu. Aby umożliwić przejazd mostu przez ruchliwe szlaki żeglugowe, inżynierowie stworzyli sześć i siedem dziesiątych kilometrowy tunel podwodny. Każdy odcinek tunelu waży osiemdziesiąt tysięcy ton, w przybliżeniu tyle, co lotniskowiec. Jak trudne jest zainstalowanie takiego tunelu? Wyrównanie między każdym segmentem tunelu musi być precyzyjne do dwóch centymetrów. To szczególnie trudne w głębokich wodach z silnymi prądami, mułem i wysokim ciśnieniem, co sprawia, że precyzja wydaje się niemal niemożliwa. Jednak dzięki wiedzy inżynierów chińskich ten skomplikowany projekt został pomyślnie ukończony, zadziwiając cały świat. Możesz się zastanawiać, jak inżynierowie poradzili sobie z budową takiego podwodnego cudu? Zgłębmy ten proces w większym szczególe. Istnieją cztery główne metody budowy tuneli podwodnych. Metoda wiercenia i wybuchów, wiercenie maszyną T B M, tunneling tarczowy oraz metoda zanurzonego rurociągu. Metoda wiercenia i wybuchów polega na użyciu materiałów wybuchowych do wykucia odcinków tunelu, usuwaniu gruzu i wzmocnieniu ścian tunelu. Stosuje się ją zazwyczaj w stabilnych obszarach geologicznych, gdzie wybuchy nie zakłócają otaczających skał. Jeśli woda zaczyna przeciekać, inżynierowie wstrzykują zaczyn cementowy, aby uszczelnić tunel. Pierwszy podwodny tunel Chin, tunel Xiang'an w Xiamen, zbudowano w ten sposób. Metody maszyn T B M i tunnelingu tarczowego polegają na użyciu dużych maszyn. Maszyny T B M stosuje się w twardych skałach, natomiast maszyny tarczowe są lepsze do miękkich gleb. Te maszyny wykopują i jednocześnie budują ściany tunelu, zapewniając jego bezpieczeństwo przed zawaleniem. Metoda tarczowa jest bardzo elastyczna i zautomatyzowana. Metoda zanurzonego rurociągu to sposób, w jaki zbudowano tunel mostu Hongkong-Zhuhai-Makau.
Polega ona na zatopieniu wcześniej przygotowanych sekcji tunelu na dnie morza i połączeniu ich pod wodą, przy szczególnej uwadze na uszczelnienie połączeń. Budowa zanurzonego tunelu to skomplikowany proces, który wymaga dużej precyzji. Najpierw w pobliżu miejsca budowy tunelu tworzy się suchy dok, podobny do stoczni. Inżynierowie wykopują dużą, prostokątną wodną basen, dbając, aby jego dno było równe i szczelne. To tutaj produkowane są segmenty tunelu. Wewnątrz suchego doku konstrukcje stalowe tworzą strukturę tunelu. Wylewa się beton w formach, aby stworzyć ściany segmentów. Po stwardnieniu betonu segmenty tunelu są testowane pod kątem jakości. Inżynierowie stosują techniki chłodzenia, aby utrzymać beton wzmocniony. Następnie segmenty są wyposażane w systemy, takie jak woda balastowa, rury i urządzenia monitorujące. Ich zewnętrzne powierzchnie są pokryte warstwą poliuretanu, aby były wodoodporne. Końce segmentów są uszczelniane stalowymi grodziami i uszczelkami, aby zapewnić bezpieczne połączenie. Po przygotowaniu segmentów suchy dok jest zalewany, a segmenty poddawane są testom przed transportem i instalacją. Rów, w którym zostanie umieszczony tunel, jest starannie wykopywany przy użyciu dużych pogłębiarek do prac wstępnych i mniejszych do precyzyjnego kopania. Dno rzeki musi być wypoziomowane w granicach czterech centymetrów, aby segmenty idealnie pasowały. Teraz nadchodzi ekscytująca część, czyli przemieszczanie i instalowanie segmentów. Holowniki i liny kotwiczące precyzyjnie ustawiają segmenty kierowane przez zaawansowane systemy nawigacyjne, które zapewniają dokładność na poziomie milimetrów. Inżynierowie zalewają segmenty, aby delikatnie obniżyć je na miejsce i wyrównać w celu połączenia. Ten etap wymaga najwyższych umiejętności technicznych i pracy zespołowej. Po zainstalowaniu segmenty są wzmocnione żwirem, geotekstylami i kamiennymi klatkami, aby chronić przed erozją. Wnętrze wyposażone jest w systemy elektryczne, urządzenia przeciwpożarowe i gładkie nawierzchnie dróg, spełniające normy transportowe i bezpieczeństwa. Od suchego doku po ostateczną instalację, każdy etap budowy tego tunelu ukazuje niesamowite umiejętności inżynierskie. Tunel mostu Hongkong-Zhuhai-Makau nie tylko pokonał naturalne przeszkody, ale także pokazał zdolność Chin do przesuwania granic innowacji w inżynierii. Most Beipanjiang. Wyobraź sobie, że stoisz na moście tak wysokim, że wydaje się, jakbyś dotykał nieba. Witamy na moście Beipanjiang, zawieszonym pięćset sześćdziesiąt pięć metrów nad doliną poniżej. Ma długość tysiąc trzysta czterdzieści jeden metrów, a ten cud inżynierii należy do najwyższych mostów na świecie.
Stojąc na nim, czujesz się, jakbyś unosił się w chmurach, a cały świat leży pod twoimi stopami. Budowa tego kolosalnego mostu była niełatwym wyzwaniem. Inżynierowie musieli zmagać się z niebezpiecznymi klifami, silnymi wiatrami i gęstą mgłą. Każdy krok procesu budowy był walką z naturą. Aby zakotwiczyć fundamenty, pracownicy musieli zabezpieczyć je w stronach stromych klifów, a stamtąd budowali most warstwa po warstwie, pokonując niektóre z najtrudniejszych warunków, jakie można sobie wyobrazić. Ich determinacja przekształciła pozornie nieprzekraczalny wąwóz w życiodajną linię, łącząc regiony, które kiedyś były izolowane. Kiedy Chiny ujawniły plan budowy mostu Beipanjiang, wielu ekspertów na Zachodzie wyśmiewało ten pomysł. Amerykańscy inżynierowie przewidywali, że budowa zajmie Chinom wieki. Jednak w szokującym zwrocie wydarzeń Chiny ukończyły most w zaledwie trzy lata. Ten błyskawiczny sukces zszokował wielu i uciszył tych, którzy wątpili. Trudno nie zastanowić się, jak długo zajęłoby to Stanom Zjednoczonym, gdyby podjęły się tak monumentalnego zadania. Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Czy uważasz, że Stany Zjednoczone mogłyby to zrobić? Przed mostem Beipanjiang region Guizhou zmagał się z problemami transportowymi i trudnym terenem. Ta izolacja hamowała rozwój gospodarczy i utrudniała postęp przez lata. W dwa tysiące trzynastym roku chiński rząd postanowił to zmienić, ogłaszając plany budowy mostu, który miał pobić rekordy świata na styku prowincji Yunnan i Guizhou. Ten ambitny projekt obiecywał zrewolucjonizowanie sieci transportowej regionu. Jednak gdy zagraniczny ekspert od mostów, Smith, spojrzał na miejsce budowy, odrzucił pomysł jako niemożliwy do zrealizowania. Twierdził, że nawet przy najlepszej amerykańskiej technologii budowa tego mostu zajęłaby co najmniej trzysta lat. Niektórzy nawet twierdzili, że Chiny potrzebowałyby na to trzy tysiące lat. Jednak inżynierowie chińscy nie dali się zniechęcić takim wyśmiewaniem. Podjęli wyzwanie z odważną wizją stworzenia najwyższego mostu na świecie bez względu na koszty. Położony w wąwozie tradycyjny sposób budowy filarów mostu nie byłby możliwy. Zamiast tego wybrali projekt mostu wiszącego, który mógłby wytrzymać silne wiatry i trudną geografię. Proces budowy był przełomowy. Inżynierowie wprowadzili nowe techniki do montażu stalowych kratownic o wadze sto sześćdziesiąt ton, podnosząc je na miejsce z precyzją. Użyli metod montażu wiszącego, ustawiając każdy element w miejscu z taką dokładnością, że śruby o średnicy nie większej niż dwadzieścia siedem milimetrów musiały być idealnie wyrównane. Silne wiatry w wąwozie sprawiały, że każdy etap był niebezpieczną operacją, ale inżynierowie nie ustępowali. Oprócz pokonania silnych wiatrów, zespół znalazł kreatywne sposoby radzenia sobie z wyzwaniami logistycznymi. Rzeka poniżej mostu była nieprzejezdna dla tradycyjnych statków, transportujących materiały. W związku z tym inżynierowie rozmontowali belki na mniejsze sekcje, transportowali je ciężarówkami, a następnie montowali na miejscu, niczym składanie gigantycznej układanki. Ta innowacja przyspieszyła budowę, zredukowała potencjalne uszkodzenia filarów mostu i pomogła dotrzymać napiętego harmonogramu. Ale to był dopiero początek. Liny, które podtrzymują pomost mostu Beipanjiang, wykonane są z jednego z najsilniejszych materiałów na świecie o wytrzymałości na ściskanie przekraczającej tysiąc osiemset sześćdziesiąt megapaskali. To nie tylko zapewniło bezpieczeństwo mostu przed potężnymi wiatrami, ale także pomogło mu wytrzymać trudne warunki środowiskowe, takie jak ciągła para wodna i erozja. Dzięki tak solidnej konstrukcji most Beipanjiang jest świadectwem doskonałości inżynierii chińskiej. Most Beipanjiang to nie tylko droga transportowa, jest to epokowe osiągnięcie inżynierskie z dwiema ogromnymi wieżami podtrzymującymi pomost, który rozciąga się na ponad jeden i sześć dziesiątych kilometra. Most ten może utrzymać oszałamiające dwadzieścia dwa tysiące ton wagi, co czyni go jednym z najbardziej monumentalnych mostów na świecie. Most Beipanjiang w Chinach to nie tylko osiągnięcie inżynierskie, to symbol triumfu. Nie tylko zmienił krajobraz transportowy w prowincjach Guizhou i Yunnan, ale także uciszył międzynarodowych krytyków, którzy wątpili w zdolności Chin. Ten sukces udowodnił, że Chiny potrafią osiągnąć to, co wydaje się niemożliwe, i cały świat to oglądał. Z całkowitym kosztem wynoszącym jeden miliard juanów i czasem budowy wynoszącym zaledwie trzy lata, ten most jest symbolem inżynieryjnej potęgi Chin. Zdecydowanie skrócił czas podróży między Yunnan a Guizhou, redukując go z kilku godzin do zaledwie jednej. Most Beipanjiang stał się latarnią nadziei dla mieszkańców Guizhou i powodem do ogromnej dumy dla całych Chin. To nowoczesny cud inżynierii, który przetrwa próbę czasu. Most Zatoki Hangzhou. Most Zatoki Hangzhou to nie tylko jeden z najdłuższych mostów morskich na świecie, ale także ikona inżynierii. Rozciągający się na imponujące trzydzieści sześć kilometrów, łączy Ningbo i Szanghaj, dwa główne miasta w tętniącej życiem delcie rzeki Yangtze w Chinach. To, co czyni most jeszcze bardziej niezwykłym, to jego położenie na obszarze znanym z ekstremalnych warunków pływowych. Te wyzwania sprawiały, że ta część morza wydawała się niemożliwa do budowy, jednak dzięki wizjonerskiemu projektowi i nowoczesnej technologii ta niegdyś niedostępna woda została przemieniona w tętniącą życiem trasę transportową. Skracając czas podróży między Szanghajem a Ningbo o ponad dwie godziny, most nie tylko poprawił połączenia, ale także wywołał szybki rozwój gospodarczy w całym regionie. Most pełni rolę kluczowej linii życia, umożliwiając łatwy i efektywny transport towarów i ludzi między tymi centrami gospodarczymi, napędzając wzrost w jednej z najbardziej prosperujących części Chin. Sukces chińskich wysiłków budowlanych mostów można przypisać ich doświadczeniu w wykorzystaniu zaawansowanych materiałów i technologii. Na przykład w budowie mostu Hongkong-Zhuhai-Makau użyto oszałamiających czterysta dwadzieścia tysięcy ton stali, wystarczająco, aby zbudować sześćdziesiąt wież Eiffla. Ta stal nie tylko jest mocna, jest także wysoce odporna na korozję wywołaną wodą morską, zapewniając, że te konstrukcje przetrwają ponad sto dwadzieścia lat. Ponadto zdolność Chin do zarządzania każdym aspektem budowy mostu, od projektowania po produkcję, jest kluczowym czynnikiem ich globalnej dominacji. Podczas budowy mostu Hongkong-Zhuhai-Makau każdy pojedynczy element został wyprodukowany w Chinach, co pozwoliło zaoszczędzić koszty i skrócić czas realizacji projektu. Ogromna i zróżnicowana geografia kraju, od wysokich płaskowyżów po wzburzone morza, zmusza inżynierów do tworzenia spersonalizowanych projektów dla każdego mostu, zapewniając, że każda konstrukcja jest idealnie dopasowana do swojego otoczenia. Jednak mosty to nie tylko łączenie dwóch miejsc, działają także jako katalizatory transformacji gospodarczej. Weźmy na przykład most Hongkong-Zhuhai-Makau skrócił czas podróży z uciążliwej trzygodzinnej przeprawy promowej do zaledwie trzydziestominutowej jazdy, znacznie poprawiając handel regionalny i turystykę. Podobnie most Pingnan trzeci w prowincji Guangxi wspierał lokalną gospodarkę, ułatwiając podróże i wspierając rozwój turystyki i logistyki. Na całym świecie wpływ Chin na inżynierię mostową staje się niezaprzeczalny, a międzynarodowe projekty, takie jak most Padma w Bangladeszu, pokazują ich technologiczne umiejętności. Patrząc w przyszłość, ambicje Chin obejmują budowę jeszcze większej liczby mostów łączących odległe wyspy z lądem. Integracja zaawansowanych technologii, takich jak sztuczna inteligencja i internet rzeczy, sprawi, że przyszłe mosty będą nie tylko mądrzejsze, ale także bezpieczniejsze i bardziej efektywne. W niedalekiej przyszłości możemy nawet zobaczyć mosty transoceaniczne lub transkontynentalne łączące kontynenty. To, co dziś wydaje się science fiction, może stać się rzeczywistością, ponieważ technologia nieustannie się rozwija, pozwalając nam na podróżowanie z Chin do Europy przez ogromne przestrzenie wodne.
Każdy most opowiada historię ludzkiej pomysłowości, która stawia czoła wyzwaniom natury. Mosty Chin to więcej niż tylko beton i stal. Są one ucieleśnieniem ambicji, determinacji i wizji przyszłości tego kraju. Z ponad dwudziestoma tysiącami nowymi mostami budowanymi każdego roku, Chiny nie tylko kształtują własną przyszłość, ale także wyznaczają tempo w globalnym wyścigu infrastrukturalnym, przesuwając granice tego, co inżynieria może osiągnąć, tworząc przy tym trwały regionalny dobrobyt. Most Chajiaotan. Niezwykłe osiągnięcia Chin w budowie mostów sięgają nawet najbardziej trudnych terenów kraju, a most Chajiaotan jest jednym z najbardziej imponujących osiągnięć. Wznoszący się na oszałamiające trzysta dwadzieścia trzy metry nad rzeką Chishui, ta ogromna konstrukcja jest doskonałym przykładem tego, co jest możliwe, gdy wiedza inżynierska spotyka się z naturalnymi przeszkodami. Położony w górzystych regionach Syczuanu i Guizhou, most Chajiaotan łączy drogi ekspresowe Guizhou-Jiangxigu i Syczuan-Sugu, przecinając jedne z najtrudniejszych topografii w Chinach. Most, który ma długość ponad dwa kilometry, został zbudowany za koszt około dwustu pięćdziesięciu milionów dolarów. Pomimo stromych i skalistych terenów, które utrudniały budowę, zespół projektowy pokonał te wyzwania, tworząc przystępną i innowacyjną konstrukcję, która jest świadectwem rosnących możliwości inżynieryjnych Chin. Dzięki bezbłędnemu połączeniu dwóch ważnych dróg ekspresowych, most uczynił podróże bardziej efektywnymi i ma odegrać kluczową rolę w poprawie gospodarki obu prowincji. Most Yangtze-Jiang, most rzeki Yangtze. Chiny są domem dla niektórych z najbardziej imponujących mostów wiszących na świecie, a most Yangtze-Jiang rzeki Yangtze jest jednym z klejnotów tego inżynierskiego triumfu. Jego główne przęsło, mające imponującą długość tysiąc siedemset metrów, zapewnia mu tytuł najdłuższego podwójnego mostu wiszącego na świecie. Ten przełomowy most, który został otwarty w październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku, przesuwa granice projektowania mostów, ustanawiając nowe standardy, zarówno pod względem estetyki, jak i efektywności strukturalnej. Most Yangtze-Jiang to nie tylko cud inżynierii, jest również symbolem zaangażowania Chin w rozwój dużych projektów infrastrukturalnych. Jest doskonałym przykładem tego, jak Chiny nieustannie przewodzą światu w zakresie innowacyjnych metod budowy i rozwoju infrastruktury. Ukończenie mostu stanowi kamień milowy w ciągłych wysiłkach Chin, mających na celu przekształcenie swoich sieci transportowych i umocnienie globalnego przywództwa w inżynierii. Most Runyang, most rzeki Yangtze.
Rozciągający się na trzydzieści pięć kilometrów przez potężną rzekę Yangtze, most Runyang jest kompleksem mostów, który łączy miasta Zhenjiang i Yangzhou w prowincji Jiangsu. Zakończony w dwa tysiące piątym roku, most został zbudowany przed terminem i stał się jednym z najważniejszych punktów orientacyjnych w rozwoju infrastruktury Chin. Najważniejszą częścią tego kompleksu mostowego jest południowy most wiszący, który ma główne przęsło o długości tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt metrów, co czyni go trzecim najdłuższym mostem wiszącym na świecie w chwili ukończenia budowy. Z wieżami sięgającymi dwustu piętnastu metrów nad rzeką, most Runyang jest uderzającym dziełem architektury. Przed jego zbudowaniem przeprawa promowa przez rzekę zajmowała około czterdziestu minut. Dziś most stał się główną trasą, chociaż promy nadal kursują dla tych, którzy szukają szybszej alternatywy. Ten imponujący kompleks mostowy nie tylko pełni rolę ważnego szlaku transportowego, ale także stanowi świadectwo chińskiej potęgi architektonicznej i inżynierskiej. Most Xihoumen. Most Xihoumen, położony w archipelagu Zhoushan, jest jednym z najbardziej imponujących mostów wiszących w Chinach. Ma długość pięć przecinek trzy kilometra i łączy wyspy Jintang i Cezi, zapewniając niezbędny dostęp do tych odległych obszarów. Most był kluczową częścią większego planu, który rozpoczął się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, mającego na celu połączenie archipelagu z lądem poprzez pięć mostów. Kiedy został ukończony w dwa tysiące dziewiątym roku, most Xihoumen był drugim najdłuższym mostem wiszącym na świecie, z głównym przęsłem o długości tysiąc sześćset pięćdziesiąt metrów. Projekt kosztował dwa przecinek czterdzieści osiem miliarda juanów, około trzysta sześćdziesiąt trzy miliony dolarów i stanowi kluczową część autostrady Yongzhou, poprawiając podróże i regionalne połączenia. Most znacznie zwiększył lokalną gospodarkę, wspierając zarówno transport, jak i turystykę w tym regionie. Most Danyang-Kunshan Grand. Most Danyang-Kunshan Grand posiada rekord najdłuższego mostu na świecie, rozciągając się na oszałamiające sto sześćdziesiąt cztery przecinek osiem kilometra. Ta monumentalna konstrukcja biegnie równolegle do rzeki Yangtze, łącząc miasta Danyang i Kunshan w prowincji Jiangsu. Most, ukończony w dwa tysiące dziesiątym roku i otwarty do ruchu w dwa tysiące jedenastym roku, jest kluczową częścią Beijing-Shanghai High Speed Railway i przecina piękny, zróżnicowany krajobraz ryżowych pól, kanałów i jezior. Zakończenie budowy mostu Danyang-Kunshan Grand zajęło ponad dziesięć tysięcy pracowników przez cztery lata, a całkowity koszt wyniósł około osiem i pół miliarda dolarów.
Ta kolosalna konstrukcja to cud nowoczesnej inżynierii, który ukazuje chińską biegłość w realizacji projektów inżynierskich na dużą skalę. Most to nie tylko połączenie transportowe, reprezentuje również rosnącą pozycję Chin jako lidera w globalnym sektorze infrastruktury. Połączenie Shenzhen-Zhongshan. Połączenie Shenzhen-Zhongshan to przełomowy projekt mostu i tunelu, który łączy miasta Shenzhen i Zhongshan, położone po przeciwnych stronach delty rzeki Perłowej. To czterdzieści dziewięć i pół kilometrowe połączenie, które obejmuje zarówno tunele, jak i mosty, drastycznie skraca czas podróży między tymi dwoma miastami, redukując czas podróży do mniej niż trzydzieści minut. Za cenę około czterech przecinek osiemdziesiąt trzech miliarda dolarów połączenie Shenzhen-Zhongshan stanowi część większego wysiłku mającego na celu poprawę regionalnej łączności w delcie rzeki Perłowej. Projekt obejmuje dziewiętnaście mostów z najdłuższym odcinkiem rozciągającym się na dwadzieścia dwa i pół kilometra przez morze. Poprzez znaczne poprawienie efektywności podróży to połączenie ma szansę wzmocnić lokalną gospodarkę i przybliżyć miasta do siebie, stanowiąc kluczowy element ambitnego planu rozwoju infrastruktury Chin. Most Longjiang. Most Longjiang, znany również jako most rzeki Long, to prawdziwe świadectwo inżynierskiej pomysłowości. Położony w pobliżu Baoshan w Yunnanie, Chiny, ten zapierający dech w piersiach most wiszący jest nie tylko jednym z najdłuższych na świecie, z głównym przęsłem o długości tysiąc sto dziewięćdziesiąt sześć metrów, ale także jednym z najwyższych, wznosząc się na dwieście osiemdziesiąt metrów nad rzeką Long poniżej. Jego dominująca obecność sprawia, że jest to imponujący punkt orientacyjny w regionie, a jego konstrukcja łączy potęgę natury z ludzką innowacyjnością. Budowa mostu rozpoczęła się drugiego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku, a po niemal pięciu latach ciężkiej pracy most został ukończony w kwietniu dwa tysiące szesnastego roku, a publicznie otwarty miesiąc później, pierwszego maja. Koszt projektu wyniósł jeden przecinek dziewięćdziesiąt sześć miliarda juanów, około dwieście siedemdziesiąt dwa miliony dolarów, a most Longjiang stanowi znaczącą inwestycję w infrastrukturę południowo-zachodnich Chin. Strategicznie położony na autostradzie S dziesięć Baoshan-Tengchong, most łączy Baoshan i Tengchong, dwa ważne miasta w regionie, i prowadzi w kierunku Mjanmy. Przed mostem Longjiang pokonanie doliny rzeki Long było dużym wyzwaniem. Podróżni musieli pokonać długi objazd wynoszący trzynaście i pół kilometra w dół do dna doliny. Teraz, dzięki mostowi, ten dystans został skrócony, co sprawia, że trasa stała się szybsza i znacznie bardziej efektywna.
Most Longjiang nie tylko poprawił czas podróży, ale również otworzył nowe możliwości dla regionalnej łączności, napędzając wzrost gospodarczy i rozwój regionu. A to już koniec dzisiejszego wideo. Inżynieria mostów w Chinach naprawdę jest czymś, co warto zobaczyć. Co sądzisz o tych niesamowitych osiągnięciach budowlanych? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Jeśli podobał Ci się film, nie zapomnij kliknąć przycisku Lubię to i zasubskrybować, aby nie przegapić kolejnych wspaniałych treści. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.